Panie prezesie, komendant Gminnego Związku Żołnierzy Stali Żelaznej Rzeszowskiego melduje pododdział po uroczystości 95-lecia. Tak jest.
Prawo,
Dziękujemy. Teraz defilady.
Szanowni Państwo, Panie, Panowie oficerowie, zaproszeni goście, mieszkańcy Słubic, druhny i druhowie, strażacy. W 1924 roku premierem rządu polskiego był Władysław Grabski, a prezydentem Stanisław Wojciechowski. W Polsce szalała inflacja. Byliśmy piąty rok po odzyskaniu niepodległości. W Słubicach znaleźli się ludzie, którzy postanowili utworzyć Ochotniczą Straż Pożarną. Głównym inicjatorem założenia Straży Pożarnej był druh Wiesław Skarżyński i pierwszy prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Słubicach. Wiesław Skarżyński urodził się w roku 1876. Tak więc w 1924 roku miał 48 lat, kiedy został pierwszym prezesem i założycielem Ochotniczej Straży Pożarnej.
Pochodził z rodziny słynnego rodu Skarżyńskich, mieszkającym w majątku Studzieniec na terenie naszej parafii i gminy Słubice. Jego ojciec Alfons Skarżyński urodził się w roku 1830 w Częstochowie, ponieważ z kolei jego ojciec, który miał na imię Julian, był komendantem twierdzy Jasna Góra i twierdzy Częstochowa w czasie powstania listopadowego. Z kolei ojcem Juliana Skarżyńskiego był Piotr Skarżyński, który wybudował pałac w Studzieńcu. Był ofiarnym człowiekiem i oddanym Konfederacji Barskiej. Z kolei ojcem Juliana Skarżyńskiego był Aleksander Skarżyński, który kupił majątek Studzieniec od rodziny Walewskich. W tej rodzinie było wielu znamienitych i sławnych ludzi, między innymi Ambroży Skarżyński, generał Wojska Polskiego, uczestnik słynnej bitwy pod Samosierą, osobisty adiutant Napoleona. Tak więc Wiesław Skarżyński, mając w sobie niezwykłe doświadczenia rodzinne i tradycje rodzinne, był najbardziej właściwą osobą do założenia Straży Pożarnej w Słubicach wraz z współobywatelami tej naszej ziemi. Tak więc w roku 1924 nasza straż zaczęła funkcjonować. Oczywiście lata, w których się urodził Wiesław Skarżyński, jest to rok, tak jak mówiłem, 1876. W tym czasie urodzili się wybitni przedstawiciele Straży Pożarnej, tacy jak Bolesław Chomicz, Józef Tuliszkowski, Emil Balcer. To byli założyciele Straży Pożarnych, Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie Rzeczpospolitej. Byli to ludzie wykształceni, ludzie wielkich umiejętności. Oczywiście tą siłę dawały im też czasy zaborów, kiedy Polska była jeszcze krajem niepodległym, nie mieliśmy swojej państwowości. Energia skupiona w narodzie polskim dała znać właśnie poprzez zakładanie stowarzyszeń, którymi kierowały się potem statuty Straży Pożarnych na terenie Rzeczpospolitej. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że nasza miejscowość posiada taką straż już od 95 lat. Najstarsza znana mi jednostka na naszym terenie, która już funkcjonowała, to jest rzecz też niezwykła, bo święty Klemens Hofbauer pisał w liście do generała zakonu Blasucciego w 1802 roku, a wydarzenie miało miejsce w listopadzie 1801 roku w Iłowie, kiedy odbywały się misje ludowe i tam jest opisane, że kiedy zauważono na dachu kościoła w Iłowie dym, wtedy przybyła straż pożarna. No wiemy, nie było wtedy SMS-ów, nie było wtedy telefonów, nie było innych informacji. Należy przypuszczać, że była to straż pożarna z Iłowa.
To znaczy 218 lat temu już istniała Straż Pożarna. W tym czasie był na tych terenach zabór pruski. Wracając jeszcze do Wiesława Skarżyńskiego, pierwszego naszego założyciela, człowieka o wybitnym wykształceniu. Ukończył sławetne gimnazjum w Chyrowie, ukończył studia rolnicze w Belgii, kształcił się na wielu kursach. Oprócz tego, że był pierwszym prezesem i założycielem Ochotniczej Straży Pożarnej, był prezesem, założycielem Kółka Rolniczego, był prezesem dozoru szkolnego. Udzielał się w organizacjach ziemiańskich. I takich ludzi mieliśmy w naszej historii. Oczywiście sam by tego nie zrobił. Było wielu ludzi wrażliwych i chętnych do działania w Ochotniczej Straży Pożarnej. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy zaszczyt zaprosić Państwa na odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej Wiesławowi Skarżyńskiemu. Jesteśmy bardzo z tego powodu też dumni, że jest z nami rodzina, potomkowie sławetnego rodu Skarżyńskich. I powiem jeszcze jedną rzecz na koniec, że tak jak 95 lat temu Wiesław Skarżyński zakładał tą straż, tak dzisiaj pan Włodzimierz Olewnik, który jest właścicielem tego pałacu, gdzie rodzina państwa Olewników odbudowała ten pałac z ruin, dzisiaj otrzymuje legitymację Ochotniczej Straży Pożarnej i wstępuje w szeregi naszej organizacji. Polska i Polacy są narodem cierpliwym, narodem, który pomimo niebywałych trudności, niebywałych, no trudno mi znaleźć nawet takie słowo, ale jesteśmy wytrwali w tym, co robimy. I wszelkie trudności, wszelkie kłopoty jednak potrafimy pokonać i trwać dalej. Moi drodzy, zapraszamy Was na stulecie naszej straży. Za 5 lat, w zasadzie te 5 lat to będzie takim naszym przygotowaniem do tego jubileuszu. Będziemy starać się działać, wymyślać różne rzeczy, kontynuować to nasze doświadczenie 95-letnie i trwać w tym, żeby doczekać tego stulecia. Także zapraszamy teraz na odsłonięcie tej tablicy. Dziękuję za to, że dzisiaj przybyliście. Dziękuję, że pan prezes jest z nami. Jest to takie budujące. Dziękuję księżom, którzy odprawili dzisiejszą mszę świętą. Tak jak ksiądz Grzegorz mówił w homilii, że strażacy zawsze byli blisko Kościoła. Tak jest, ponieważ strażacy są zawsze tam, gdzie jest prawda, a Kościół głosi prawdę. Jeszcze raz Państwu dziękuję za to, że możemy być razem tą niezwykłą wspólnotą w dniu dzisiejszym.
I zapraszam do dalszych uroczystości na chwałę Bogu i ludziom i wszystkim tu obecnym. Dziękuję bardzo.